Przy dworcu centralnym w Rzymie, bo takim jest Termini, znajduje się Mercato Centrale. To jest taki nie tyle supermarket, ale miejsce, gdzie Włosi przychodzą na szybkie przekąski. Z truflami 16, 6 euro. Fajna oliwa z oliwek, słuchajcie. No oczywiście jesteśmy we Włoszech, pomidory muszą być. No i te ich makarony. A przypominam wam, że włoskie szpaghetti to nie jest tylko szpaghetti, czyli ten taki cienki makaron, bo Barilla, najbardziej popularny producent, robi to w grubościach różnych, między innymi w Polsce dostępne 5 i 7. Natomiast no, ten makaron zawsze jest robiony al dente. Potem dochodzi, widzicie, tutaj są robione specjalności kuchni włoskiej, piece do pizzy, ale też są warzywa, tych przekąsek robionych dużo. No i Włosi, kochani, nie ukrywajmy, kochają słodycze. Ale ja wolę właśnie tą część Włoch, która zajmuje się makaronami, to co oni nazywają pasta. Ale te zapachy, słuchajcie, nie wiem kiedy powstaną pierwsze komórki z zapachami, ale te zapachy są po prostu niesamowite. W tym momencie u mnie to już żołądek powoli zaczyna zjadać wątrobę. No pięknie to wygląda. No i słodkości. Ale jak widzicie, ceny 7 euro. Trochę boli, co? No, 4. Ale mimo wszystko ceny naprawdę duże.
Oczywiście wina. Wszyscy myślą, że Włosi piją tylko i wyłącznie Chianti. To jest zupełnie nieuzasadnione stwierdzenie. Włosi piją dużo swoich win. I nie tylko czerwone, bo i białe. No i pizza. No pizza króluje, tak? Słuchajcie, te pizze są po prostu przecudowne. To są pizze na kawałki, odcinane. To jest wszystko ważone. No i 6 euro do zapłacenia. Dobrze. No a tam dalej oczywiście dworzec Termini. No i znowu słodkości. No i lody, słuchajcie, lody są niesamowite we Włoszech. Pamiętajcie, trzeba zawsze widzieć cenę i wtedy kupować. Ja kupiłem dwie gałki lodów przy fontannie di Trevi i jestem póki co tymi lodami zalodowany. No ale jeżeli ktoś chce, patrz, piękne, z pistacjami. A widzicie, ludzie się szykują. To, co jest fajne, to to, że Włosi są takiego miłego usposobienia. No i te sałatki, patrz. O, taka sałatka to jest coś. Jeżeli miałbym się na coś skusić, to chyba najszybciej na takie sałatki, słuchajcie. Bajka. Te sałatki to jest coś pysznego. Co za zapachy. Ojejku. Bajka. Lasagna, lasagna. I to jest przygotowywane. To są karczochy, słuchajcie. Specjalność Rzymu i specjalność Włoch. Widzicie tam? Chłopaki obierają karczochy.
I znowu fantastyczne zapachy. Słuchajcie, ja w tym momencie powiem wam tak, kończę i ja teraz będę jadł. O, teraz sprawdzimy. Słuchajcie, ja wam tu pokażę. Słuchajcie, fantastyczne. Grazie, grazie. Jolka. Kosztuj. Bardzo dobre. No i nasze kurczaki. Pozdrawiam.